Jeśli słyszeliście marsz żałobny, to oznacza, że dzisiaj mogę zginąć. Tak, mogę zginąć, bo idę do kopalni i mój żywot taki młody się skończy po tylko 3 odcinkach mojej serii. Ale... No siema, dobra, idziemy. Idziemy dzisiaj do kopalni. Bo zaczęło się trochę mrocznie, ale idziemy do kopalni. Tak, mogę zginąć, więc dlatego takie wejście na marszem żałobnym. No ale cóż, idziemy. Założyłem sobie hełm. Czemu mam tak mało tej obrony? Przecież mam wszystko. Dobra, trudno, idziemy. Mam tutaj, wziąłem sobie trochę piecyk jak coś, bo chciałem iść do kopalni, ponieważ zobaczcie, co znalazłem. Piasek sobie wezmę. Zobaczcie, co znalazłem. I pewnie zginę. Już wiem, no, zobaczcie, co znalazłem. I już wiem, skąd te potwory tak ginęły i myślałem darmowy mob grinder, ponieważ... Tak, kopalnia. Widzicie to? Tak. Widzicie tą wodę tam? Tam się respią gdzieś potworki. Potworek leciał wodą i wpadał do lawy. No i ginął przez to. Więc już wiem, skąd był darmowy mob grinder. A ja... No cóż. Staram się przeżyć. O, dobrze, że tak płytko. Ale wymyśliłem sposób, jak robić, żeby żyć. <laughs> Wziąłem sobie pełno dirtu. I na pewno coś mi tu zleci zaraz. Więc pomyślałem, że będę chodził tak. Jakby mnie ktoś walło, to mnie obdepchnie mnie do lawy. Tylko będę bezpieczny. A, ale i tak się boję, bo nie chcę, żeby się tak krótko skończyła moja seria, tak? Każdy o tym wie, że nie chcę tego. No nie wiem, czy nie chcecie, żeby się skończyła, ale na pewno wiecie, że... A, to tylko taka muzyczka z gry, ale nie wiecie... Nie, dobra, zakręciłem się, tego nie było. Więc kopiłem, znaczy zasypiłem sobie tutaj miejsce. No i dobra, chwilowo jestem bezpieczny. To możemy kopać. Tak, czuję, że dzisiaj, teraz w tym dungeonie znajdę diamenty, ponieważ jestem na... O fuck. Sorry. Ponieważ jestem na... Gdzie to było? F3, aha. Na 12 kratce, a to oznacza... No, że jesteśmy już nawet trochę nisko, tam prawie przy poziomie diamentów. Więc może coś wykopiemy dzisiaj. Znaczy ja wykopę, a wy zobaczycie, jak będę kopał. Tylko chyba szybciej zginę. Ja cię, ręka mi się nawet trzęsie, jak wchodzę po głupiej wodzie. Bo nie wiem, czy tam nie ma jakiejś lawy, nagle mekekę coś.
O kurde. Ej, to nie jest głupie. Dzięki temu sobie... Gdzie jestem? O kurde, jeszcze utonę. No nie, jak panikuję. Nie ma potwora? Nie, nie ma. Uff, ciekawy ten dungeon. Ładny. O, stąd chyba potworki spływały. Kurde, nie, oświetlę. Ja pierdzielę. Mekeke. Ten odcinek będzie trwał długo. Na pewno z 40 minut. I będzie mi się wrzucał godzin... Sorry, z 3 godziny. Ale... O... Ale... Chciałem to zrobić. O, ładnie. Jeszcze więcej wody wpada. Cieszę się. Tak samo jak Krzysiu. Znaczy, no jak Krzysiu. Czysto? Czysto. O, zgubię się w tym. Czuję to. O, szkielet? Jakie to jest dupne. Coś tu idzie, ktoś tu idzie. Słyszę go, słyszę go, nie wiem skąd. Mekeke. Ale mam zbroję i miecz. Nie, słyszycie to co ja? Ja. Tam szkielet! Widziałem go. Pająk, nie, mamo! Może pójdę chwilowo tu. Tu słyszę zombiaka. O kurde, muszę się podrapać. Dobra, idę głębiej. Głębiej. Jest tam ktoś? Nie, dobra. Ten teren był czysty na szczęście. Ale nie mów chłop, zanim nie przeskoczysz, tak? Jak mówi powiedzenie. Ja cię. Na początku marsz żałobny, teraz kurde przysłowia, zaraz na serio wbiją mi do mnie chłopie jakieś akta i będzie po mnie. Będę grzywnę płacił, albo będę siedzieć za powiedzenie przysłowia. Bo przecież pewnie jest objęte copyrightem. Dobra, tu jest bezpiecznie. Oluknę dookoła, czy nie ma jakichś itemków. Tutaj gdzieś słyszę zombiaków. Szkielet! Wyszedł na wolność, jedziemy. Aaaa, aaaa, nie. A, dostałem. Gin szmato, gin. O, fuck. Dobra, on zginął. Zginął. A tam drugi. God damn it. A! A! Dostałem. Uciekać! Fuck, fuck! Dobra, wyjdzie, to mu zrobię asasina. To chyba on mi zrobił. Fuck.
Dobra. Cały jestem spocony. Dobra. Przykampimy. Zróbmy sobie. Wziąłem piecyk. Żeby mieć jak coś wydobywać lepsze przedmioty. To mam. Nie mam czym przetapiać. Fajnie. Dobra, ale niech zostanie tutaj w piecyku. Dobra, idziemy. Sorry za GG. Bum, bum, bum. Uuu. Wiedziałem, że ten odcinek będzie ekscytujący. Fuck, fuck, fuck. Ja, nie, wiecie co? Chyba wyjdę stąd. Bo ja panikuję za bardzo. O, fuck. Ja cię, jakiś błąd z kompem. Zaczęło wszystko piszczeć. Nie, matko najświętsza. Ja cię, nie, co tak zaczął piszczeć? Weź, nie, ja nie mogę. Dobra. Ja nie, to nie jest dla mnie takie przygody. A dlatego, że się martwię, bo ja nie chcę tak szybko skończyć serii, no. Nie, weźcie, tu creeper zaraz mi skoczy na łeb. Pewnie. Tak, tam może mi ktoś skoczyć na łeb. Ja pierdzielę. Kurde. O. Matko. Nie, ja tego nie przejdę całego. Pochodzę tylko trochę. Pozbierając kilka surowców. O matko, jeszcze pies mi szczeka. Sorry, naprawdę, sorry za te odgłosy w tle. Ja cię, przepraszam was, przepraszam. Jak się nie ucieszę, to zaraz zrobię cięcie i go uciszę. Ale sorry, naprawdę. Kurde. On jeszcze szczeka. Ja nie mogę. Słyszę wszędzie pająka, coś wszędzie. Ja nie mogę. Czekajcie, robię cięcie. Dobra, zrobiłem to cięcie. Postarałem się uciszyć psa. Może już się nie będzie odzywał. No i tak, ja tam nie przejdę, ja tylko trochę tu z oddali, bo tam jest coś jakiś, nie wiem, dungeon, nie wiem, co tam jest. W ogóle. Pójdę tam może kiedy indziej. Jakbym sobie złapał czy większy arsenał. Jakbym miał zbroję z diamentu. Albo coś. Bo teraz to ja tam się cykam iść.
Tak, sram tam iść. Nawet wręcz. No chodź, pająk, chodź. Załatwmy to po męsku. A ty tu skaczesz jak jakiś zjeb. Gin, szmato, gin. Przepraszam za jakieś wulgaryzmy jakieś. Ale no przepraszam, no. Naprawdę ja tu się ekscytuję. No, jeszcze jeden? A naprawdę ja się tu ekscytuję. No nie! Ten pies nigdy nie przestanie szczekać. Nie wiem, co on chce. A tu jest ten pająk. Dobra, chodź tu, szmaciarzu. Chodź, chodź. No dawaj. Da! A, zginął. Nie, ja tam nie idę, nie, nie, no co ty. Nie teraz. Nie idę, nie idę, nie idę. Naprawdę, ja cię. Tam pewnie jakieś mi pełno fajnych surowców ucieka. A ja sram i nigdzie nie idę. Ale sorry, naprawdę. Za bardzo niebezpiecznie. Może pójdę na serio. Tu jak będzie jakiś 10. odcinek z wami. Pójdę, jak jakiś będzie 10. odcinek, coś czy coś, ale nie. Tak, w czwartym odcinku. W czwartym? Chyba tak. W czwartym odcinku tam nie idę. Za żadne skarby. No chyba, że jakby tam było stak diamentów do wydobycia, to bym się odważył. Ale tak na ten czas nie idę. Nie mam zamiaru. Ja zaraz się przekopę tam do góry, zaraz mi spadnie creeper i będzie. Ale mam zbroję, no nie powinien mnie zabić. Ale powinien, na pewno by mnie uszkodził. I to mocno dość. Fajnie, jeszcze spadłem. A tam wyje creeper. A, dobra. Spadło. O, ile węgla. A właśnie mi brakowało go. Lapisu też. No to chyba w tamtym następnym odcinku już będzie domek. No właśnie, to by było głupie, nie zbudować nawet porządnego domku, a zginąć, tak? <laughs> I też zdecydowałem się iść jak coś tu teraz, bo tak zginąłby, bo tak poszedłbym, znaczy, zakładałem się, jakbym miał wybudowany domek, bym zginął, co? No to było jakieś trochę głupie. Z budowanym domkiem, żeby zginąć. Chwilę mi są te oka pająka niepotrzebne. No, to jakbym zginął z niewybudowanym domkiem, albo z zbudowanym domkiem od razu, no to nie, to też to bym była jakaś hańba i po pierwsze ja bym zniesmaczony tym faktem. No ale dobra, chwilę wydobywamy surowca. Wiem, że za dużo gówna ze sobą wziąłem do tej kopalni, ale trudno.
A, to nie jest dopiero, to jest dopiero początek hardcore'u. Wow. O, co by to było? Sadzonki, albo nie, gravel. Dopiero początek hardcore'u. Aha, creeper. Widzę go. On mnie jeszcze nie widzi. Ale jak widzę? Stać mi na łuk? A, wyrzuciłem. Ale ile ich tu było? Dwa chyba. To mnie nie stać. God. Ach. Uciekł. Czy co? A? Nie, kita sobie jak w krainie tęczy jakby był. To dobrze. Nie będę atakowany chwilowo. Co wywalić, co wywalić? Mówcie, mówcie. A, o, właśnie, tak. Spoko. Lapis mam. Tam szkielet, nie, dobra, idę tam, ale to w innym odcinku. Bo ja jej nie zwiedzę całej, bo jest... No dobra, nieważne, <laughs> czemu nie zwiedzę. Wy pewnie wiecie, czemu nie zwiedzę. No dobra, idźmy tu. Spotkajmy. Tutaj będzie większy hardcore. A to czemu? Sprawdzam, czy tutaj nie ma jeszcze jakichś surowców. A dlatego to jest pełno lawy. Nie. I jeszcze nie daj, żeby ktoś się zrespił, no to będzie źle. Czy ja tak mówię, kopanie będzie nudne, bo ja chciałem kopać zwykłe tunele tak w kopalni. O, przy okazji wam pokażę po odcinku, jak chciałem kopać. Czy jak wyjdę już stąd, jeśli wyjdę, właśnie, jeśli w ogóle wyjdę, no to... A tutaj jeszcze zrobię, tak na wszelki wypadek, o fuck. Jeśli w ogóle wyjdę, no to wam pokażę, jak to chciałem budować, kopać, dlatego mówiłem, że to będzie nudne. A tu taka niespodzianka się trafiła. No, czy ja wiem, że nie, czy niespodzianka. Ja bym się tam... Trochę się cieszę, bo w takich rzeczach jest dużo surowców, ale nie cieszę się z tego faktu, że mogę w każdej chwili zginąć. Pójdziemy na pewno tam. Tam nie, bo nie będziemy się cisnąć. Pójdziemy też w tamtym kierunku trochę. A najpierw idę tu. <laughs> Wylejmy z... Lawa mi się chyba wyleje. O, teraz shifcior. Nie, nie wyleje się. O, fajny. Dobra, o tak. Niech się spali. Tak, to jak tu jest... A, nic, redstone, to gdzieś powinien być diament. Dobra, chyba lawa, a nie diament, ale spoko. Idę stąd. A, tutaj trochę oświetliłem.
Aha, dobra. Czysto. Widzicie co to ja? Diamenty! Tak! Diamenty! Brawo, brawo. Diamenty. Ale czy czysto? Czysto. Mamy diamenty. Tak. Jest. Ale czemu tak dziwnie w dół lecą? Zaraz tam będzie lawa, zginę. Nie. Nie, co by tu walić? O, sadzonki, won. Sadzonka. O, odblokowaliśmy achievement, jak miło. Tutaj obtoczmy, czy będzie ich więcej? Jeszcze więcej. Nie, nie wydobędę ich. Nie. Albo?